Dzień dobry, Magdalena Marszałek, zapraszam na informacje Telewizji Gorzów. W dzisiejszym wydaniu powiemy między innymi o akcji kontrterrorystów przy ulicy Śląskiej,
W ruch poszły tutaj granaty hukowe, siłowe wejście do mieszkania.
przywróceniu ruchu na całej długości ulicy Kazimierza Wielkiego, proteście przed Sądem Okręgowym w Gorzowie.
Czujemy taką niesprawiedliwość właśnie odnośnie sędziów, nacisków.
Brutalnie pobili 26-latka i zabarykadowali się w mieszkaniu. Do zdarzenia doszło w niedzielny wieczór przy ulicy Śląskiej. Grupa mężczyzn najpierw pobiła pod sklepem 26-latka, a następnie schowała się w mieszkaniu. Policyjni kontrterroryści musieli wyważyć drzwi i siłowo wejść do środka. Obezwładnili i zatrzymali czterech mężczyzn, którzy usłyszą prawdopodobnie zarzut pobicia.
Bili chłopaka, deptali po nim i tyle. Nie chcieli drzwi otworzyć, no to siłą trzeba było wejść.
Oni tam pobili kogoś.
Tak, że aż Erka zabrała.
Erka zabrała.
Młodego chłopaka jakiegoś tak zbili, że...
W ruch poszły tutaj granaty hukowe, siłowe wejście do mieszkania nie pozostawiło absolutnie żadnych złudzeń dla czwórki znajdujących się wewnątrz mężczyzn. Wszyscy zostali bardzo szybko, profesjonalnie, ale też bezpiecznie obezwładnieni. Czwórka tych mężczyzn została zatrzymana i przetransportowana do gorzowskiej placówki policji. Najprawdopodobniej dzisiaj jeszcze zostaną z ich udziałem przeprowadzone czynności procesowe. To jest uzależnione od tego, kiedy ci mężczyźni wytrzeźwieją, ponieważ kilku z nich znajdowało się pod działaniem alkoholu. Z tego, co nam udało się wydobyć jeszcze z relacji pokrzywdzonego, jeden z tych napastników próbował obezwładnić też wcześniej i pomóc temu pokrzywdzonemu, zwracając uwagę swoim bardziej krewkim kolegom. Najprawdopodobniej ten mężczyzna odzyska wolność i nie usłyszy zarzutów związanych z pobiciem, ale to jest jeszcze wszystko przed nami. Czekamy na czynności procesowe z udziałem zatrzymanych, więc najprawdopodobniej mężczyźni w wieku od 28 do 42 lat będą musieli liczyć się z tym, że usłyszą zarzuty związane z pobiciem, ale na te czynności wspólnie z prokuraturą jeszcze czekamy.
O co może iść? Albo działka narkotykowa, albo piwo, albo dług. Tylko te trzy rzeczy.
Mówię, a strach jest z dziećmi wychodzić w ogóle, się gdzieś przejść z dziećmi.
Śmieci wynieść wieczorem to już...
No w biały dzień, czy w ogóle wieczorem śmieci pójść wynieść, to też strach jest wyjść.
Ulica Kazimierza Wielkiego na remont czekała prawie 40 lat. Została przebudowana w kilkanaście miesięcy. Firma Eurovia Polska zakończyła w terminie przebudowę drogi. W sobotnie przedpołudnie otworzyła dla ruchu blisko kilometrowy odcinek od Urzędu Stanu Cywilnego do skrzyżowania z ulicą Czarnieckiego. Natomiast od dzisiaj na swoje stałe trasy wróciły linie autobusowe numer T2, 503 oraz 505. Koszt inwestycji to 17,5 miliona złotych. Ponad 5 milionów pochodzi z rządowego dofinansowania. Z kolei przebudową torowiska będzie musiał zająć się Miejski Zakład Komunikacji w ramach zamówienia in-house. Więcej na temat przebudowy ulicy Kazimierza Wielkiego w rozmowie w Cztery oczy tuż po informacjach. Gościem Anny Kluwak będzie Wiesław Ciepiela, rzecznik prasowy Urzędu Miasta Gorzowa. Władze Gorzowa otworzyły właśnie oferty, które wpłynęły do przetargu na przebudowę ulicy Chrobrego i Mieszka I. Wykonaniem inwestycji zainteresowane są trzy firmy. Najtańsza z ofert opiewa na 69 milionów złotych, kolejna na prawie 74 miliony, a najdroższa na 83,5 miliona złotych. Wszystkie przekraczają jednak budżet zamówienia, bo miasto przeznaczyło na to zadanie niecałe 60 milionów złotych. Urzędnicy zapowiadają, że dołożą brakujące pieniądze i pozytywnie rozstrzygną postępowanie.
Będziemy oceniali te oferty. Musimy sprawdzić, czy one są zgodne z formalnościami, z wymogami. To grupa ekspertów, która się zajmuje przetargami, będzie to oceniała. Natomiast jeśli wszystko będzie w porządku, to będziemy się skłaniali ku temu, żeby ten przetarg uznać za rozstrzygający. No to jest oczywiście kwestia jeszcze znalezienia pieniędzy w budżecie. Dla nas ważne jest również to, że ten oferent, który złożył tą najniższą ofertę, jest już sprawdzonym wykonawcą, który na terenie miasta wykonywał ważną inwestycję, torowisko na Walczaka i ta praca została wykonana w sposób bardzo prawidłowy. Więc to też jest dla nas jakiś pocieszające, ale oczywiście zanim decyzja w tej sprawie zapadnie, czy dofinansowujemy, będą musieli taką decyzję oczywiście podjąć radni. My jesteśmy do tego przygotowani, dlatego że zapowiadaliśmy już, że ten budżet na przyszły rok będzie budżetem dużym, budżetem inwestycyjnym po to, żeby można było te najważniejsze remonty, najważniejsze inwestycje w mieście wykonać.
Kto zapomniał zabrać pieniądze z bankomatu? Mieszkanka Gorzowa znalazła gotówkę w bankomacie przy ulicy Kościuszki i odniosła do biura rzeczy znalezionych Straży Miejskiej. Teraz strażnicy szukają właściciela zgubionej gotówki, ale celowo nie podają, jaka była to kwota.
18 listopada jedna z mieszkanek powiatu gorzowskiego przyniosła do biura pewną kwotę pieniędzy, którą, jak oświadczyła, znalazła w bankomacie sieci Euronet usytuowanym na ulicy Kościuszki. W tej chwili szukamy właściciela gotówki, który wypłacał pieniądze w dniu 14 listopada między godziną 13 a 14 w bankomacie sieci Euronet położonym przy ulicy Kościuszki. Nie podajemy celowo, jaka to jest kwota. Dlatego, żeby po prostu uniknąć fałszywych zgłoszeń, zagubienia tych pieniędzy. Jeżeli chodzi o rzeczy Znalezione to w tym roku przyjęliśmy do biura 24 takie przedmioty. Z tego 15 udało nam się zwrócić. Najwięcej z tego było właśnie telefonów, a także portfele z pieniędzmi. Zgodnie z ustawą o rzeczach znalezionych do biura mogą być oddawane wszelkie przedmioty porzucone bez zamiaru wyzbycia się ich własności.
Protestowali w obronie niezawisłości sędziów. W niedzielne popołudnie przed Sądem Okręgowym w Gorzowie zebrała się grupa prawie 200 osób. W manifestacji wzięli udział nie tylko zwykli mieszkańcy Gorzowa, ale również sędziowie, prokuratorzy czy adwokaci, aby wyrazić swoje wsparcie dla represjonowanych sędziów, w tym Olimpii Barańskiej-Małuszek i Aliny Czubieniak.
Spotykamy się po to, żeby ochronić prawa obywatelskie. To jest spotkanie poświęcone nie tylko naszym koleżankom i kolegom, sędziom, którzy zostali poddani represjom ze strony w szczególności ministerialnego rzecznika dyscyplinarnego i jego zastępców, ale również i przede wszystkim dla obywateli. Po to, żeby obywatele mogli liczyć na niezawisłe i bezstronne sądy, należycie obsadzone, zgodnie z obowiązującymi zasadami, zarówno opisanymi w Konstytucji, jak także w prawie Unii Europejskiej.
Jestem tutaj z całą rodziną. Przyszłam tutaj dlatego, że mamy wspaniałych sędziów, którzy są tak naprawdę na całą Polskę słynni z tego, że zostali jako pierwsi pokrzywdzeni. Mówię tutaj o pani Alinie Czubieniak i o pani Olimpii Małyszek. Czujemy taką niesprawiedliwość właśnie odnośnie sędziów, nacisków i mamy obawy też o nasze wolności obywatelskie.
Nie podobają mi się zmiany, które wprowadza obecnie rządząca opcja, polegające na tym, że zabiera się niezawisłość sądów, że uzależnia się je totalnie wręcz od partii politycznej, od ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego w jednej osobie. To możemy zrobić i to robimy i po prostu w ten sposób możemy pokazać, że żądamy zmian, że jesteśmy tego świadomi, nie? I im więcej nas będzie, to tym efekt będzie może szybszy, nie za 4 lata, a krócej.
To już wszystkie informacje, jakie dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Na kolejną dawkę najnowszych doniesień z Gorzowa zapraszamy już jutro o godzinie 17:30.